Cześć, Maciek z tej strony, Retrobajtel. Dzisiaj będzie taka krótka zapowiedź, bo ja, słynny youtuber z zasięgami wykraczającymi daleko poza granice atmosfery ziemskiej, zostałem zaproszony przez chłopaków z kanału AUTOFIRE, żeby to poopowiadać o moich początkach związanych z komputerami ośmiobitowymi, jak zaczęła się ta wielka przygoda, jak później przesiadłem się na komputery 16-bitowe, żeby później przesiąść się na komputery 16-bitowe i żeby w końcu wrócić do komputerów ośmiobitowych. Panowie, wielkie dzięki za piękne spotkanie, za super rozmowy. To był taki sentymentalny powrót do tych najpiękniejszych czasów, w których przyszło nam żyć i dorastać. Panowie Renton, Skaner, Przemasor, bardzo wam dziękuję za zaproszenie, za poświęcony czas. Z niecierpliwością czekam na ten materiał, a was, moi drodzy oglądający koledzy i koleżanki, bardzo serdecznie na niego zapraszam. Myślę, że już niebawem się ukaże i myślę, że już niebawem wspólnie na nowo sobie powspominamy. No to nic, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!